Hasta la vista, baby!
Dzień dobry, witam. Chciałem pokazać Państwu nowy nabytek. Momencik, wyłączę mu zasilanko tylko. Jest to zasilacz uniwersalny NATEC TEMERA. Posiada on moc power 90 W max, tak jak piszę. Zasilany jest napięciem wejściowym od 110 do 240 V. Częstotliwość 50 na 60 Hz, pobór z sieci 1,2 A. Wyjście na złączu, na którym możemy zmieniać wtyczki, ma na 18,5 V 4,8 A 90 W, 19 V 4,73 A 90 W, 19,5 V 4,6 A, 20 V 4,5 A 90 W. Polaryzacja napięcia jest na zewnętrznej części wtyczki minus, na tak zwanym, jak ja to mówię, bolcu plus, czy na dziurze. Tak jak tutaj mamy, o, to będzie plus, w środku tu będzie masa. Zasilacz ten posiada, tak jak powiedziałem, możliwość wymiany końcówek. Robimy to bardzo prosto, dość stabilne, ładnie się trzymają w gniazdach. Testowałem ten zasilacz, tak jak kapitana Piole, identyczny na laptopie Dell, Max Data i IBM R40. Praktycznie wszystkie laptopy, które mam w domu, mogą być napięciowo zasilone. Mamy 8 rodzajów wtyczek. Proszę bardzo. Oj. Tutaj kolejna. I jeszcze taka jedna mała. Także mam nadzieję, że się będzie tak samo dobrze spisywał jak kapitana Piole. Dobra, przydatna rzecz. Oczywiście kupiłem go używanego, nie nówkę. Symbol tego zasilacza, model w ogóle to jest NZU kreska 1562. Identyczny jak ma kapitan Piole. Zaraz go przyniosę, moment.
Proszę bardzo, to samo NZU 1562. Zasilacz oczywiście posiada jeszcze tutaj wtyczka od strony sieci, gniazdo i z takim wyjściem standardowym jak u nas, wejściem do gniazdka standardowym. Tak więc ze swojej strony śmiało mogę polecić. U mnie zdało egzamin, ten nowy już kupiony, ten od kapitana też ładnie chodzi. Za nieduże pieniądze, przydatna rzecz. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.